Elo, elo. Witam serdecznie. Chciałem wam powiedzieć i pokazać, jak pomidorki już tak widać, że są sztywniejsze, że się przyjęły. Tutaj są obecnie podlewane. Pokażę tu z perspektywy, jak to wygląda w mojej szklarence. Temperatura dzisiaj jest dwadzieścia sześć stopni. Będę starał się wam pokazać w miarę, w miarę często, co się z nimi dzieje. Jest dopiero chyba cztery dni od posadzenia. Będę pokazywał teraz za chyba za dwa tygodnie, bo jeszcze tutaj będą do sadzenia jeszcze innych gatunków. Przypominam tylko, że to są pomidory bezpalikowe. One nie wymagają w sumie żadnych oprysków. Oczywiście w szklarni, jak wiemy, jest tak, że nie, nie, nie ma takich szkodników i tych chorób pleśniowych tak dużo jak, jak na dworze. Ale mam nadzieję, że będą ładne plony. Plony też pokażemy, jeśli się udają. Pozdrowienia serdeczności. Nie zapomnij suba kanału StarTV. Hej! Tu jeszcze Wam pokażę, jak się wychodzi z mojego, z mojej szklarni. Stanowisko kwiatowe. Nie jest za ciekawe. Nie jest tutaj jeszcze kolorowo, ale widać co nieco. No za chwilę Wam pokażę jeszcze inne miejsce na tym stanowisku.